Tutaj chciałem dokończyć drugą część nagrywania mojej recenzji na temat Hondy ADV 350. Zakończyłem pierwszą część na wadach i tam pokazywałem, że ta stopka uderza o obudowę silnika. Stwierdzono w salonie, że to jest wada, że zostanie to wymienione. Także dobrze, jakbyście odbierali skuter, mogli to sprawdzić jeszcze przed odbiorem w salonie. Niektórzy mówią o wadach, że ekran jeszcze pęka. Nie wiem, u mnie nie ma takiego problemu. Ekran jest przymocowany na sztywno, nie chodzi, ale muszę powiedzieć, że nawet nie ma jakichś szczególnych drgań podczas jazdy. Ja nie wiem, kto musi ktoś ekstremalnie hardkorowo jeździć w jakimś takim naprawdę terenie, ale generalnie skuter nie nadaje się do takiego terenu. On jest specjalistą, jeżeli chodzi o pokonywanie dżungli miejskiej, ale i nie tylko. I muszę wam powiedzieć, tak wspominałem o tej pojemności, motocykl czterocylindrowy 500-600 turystyczny w realiach miejskich wąchałby dymek za tym skuterem. Naprawdę skutery zbierają się fenomenalnie, fenomenalnie. Ta jazda nimi nie jest męcząca. Jest to nowe pojęcie, jeżeli chodzi o przyjemność jazdy. Powinno się zdefiniować pojęcie przyjemności jazdy, jeżeli chodzi o skutery. Jeżeli chodzi o modyfikację na przyszłość, na pewno chciałbym zmienić wydech, który jest bardzo duży, ciężki, ale jeszcze na tym etapie, na etapie docierania nie myślę o tym. Nie myślę o tym, ale na pewno wydech wstawię sportowy, żeby lekko buczał, mruczał. Oczywiście nie wył nie wiadomo jak głośno, ale żeby ładniej chodził. Tym bardziej, że wydech tuningowy, akcesoryjny jest o połowę wagi lżejszy. Oczywiście manetki tutaj zamówię takie bardziej ładniejsze. Może tutaj te osłonki pompy hamulcowej, zarówno tej i tamtej. No i uchwyt, już zamówiłem uchwyt na telefon. Uchwyt na telefon. Może też oplot stalowy. Niektórzy mówią, w recenzjach zagranicznych czytałem, że hamulce ten ADV ma słaby. Jest to nieprawda. Jest to nieprawda. Hamulce są bardzo dobre. ABS działa sprawnie.
Także z tym nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli chodzi o porównanie do X-Maxa Yamahy, nie chciałem wchodzić w Yamahę. X-Max w zasadzie już ją zaliczkowałem, ale się wycofałem z tego, bo Honda ma większą pojemność, ma te walory takie terenowe, jak wspominałem, i jest zdecydowanie nowszym modelem. Nie zakupiłem również BMW C400X. Już nawet zapłaciłem całą kwotę, ale wycofałem się również z tego. BMW jest bardzo ciężkim skuterem. Jedynie podoba mi się podgrzewanie kanapy i ten taki display wielofunkcyjny. Ale to taki bardziej tablet, bym powiedział. Ale z tego, co czytałem, BMW nie produkuje ten skuter, tylko to jest jakaś Tajwańczyk, Koreańczyk, czy jakiś taki inny skośnooki model. Muszę powiedzieć, że BMW ma jedynie dobrą reklamę, tak jak GS, nie? Do dzisiaj mnie to zastanawia, jak motocykl typu Adventure jest szeroki jak parowóz i wygrywa testy porównawcze właśnie enduro. Ale z tego co wiem, właśnie BMW to też dużo inwestuje właśnie w reklamę, w taką promocję, dlatego nie mogło być inaczej. Ale to już jest inny temat, nie dotyczy to tego nagrania. Także z całą pewnością mogę polecić ten skuter Honda ADV wszystkim, którzy się zastanawiają. Dobrze jest sprawdzić po zakupie, czy nie jest to produkcja 2021, a rejestracja 2022, bo spotkałem się z czymś takim, że ktoś tam na forum napisał, że kupił w 2022, a rok produkcji był 2021. Także dobrze jest to sprawdzić. Niektórzy też mówią, że potrafi pocieknąć tylny amortyzator, ale to w ramach gwarancji można to bez problemu wymienić. Nie? Honda tutaj nie robi żadnego problemu. Ale u mnie nie ma tej wady. Także na pewno kupiłbym ten skuter jeszcze raz. Wszystkim gorąco polecam. Tutaj o właśnie w całej okazałości. Naprawdę fajnie się prezentuje. Serdecznie wszystkich pozdrawiam i szerokiej drogi. Do zobaczenia na trasie.